No cóż, dzisiaj na początku troszeczkę zaspałem. Zły program dyfru wybrałem na początek, walczyłem z samochodem na pierwszym odcinku, przez co strata aż ponad dwadzieścia sekund do konkurentów powstała. Potem próbowaliśmy gonić, Grzegorza Dula dzisiaj się nie dało na odcinkach, gdyż no, sobie wyrobił sporą przewagę. Na ostatnich właśnie odcinkach w Przemyślu udało się z nim wygrać. No i udało się, co najważniejsze, odrobić stratę ponad dwudziestosekundową do Tomasza Gryca, co bardzo mnie cieszy, że w końcu jakieś tempo znaleźliśmy. Parę przygód, gdzieś jakieś obtarcie o jakąś barierkę, na ostatnim, teraz ostatnim przejeździe Przemyśla o krawężnik uderzenie. No były jakieś tam drobne przygody, wydech urwał się, jechaliśmy dwa odcinki bez wydechu, także było głośno, nie słyszałem pilota, także przy tych wszystkich przygodach i tak jest fajny, fajne, fajne były czasy i wynik myślę, że jest całkiem dobry, także jesteśmy zadowoleni.
A wrażenie po tych właśnie dwóch odcinkach w Przemyślu?
Uwielbiam takie odcinki, mogłyby dla mnie tylko takie być. Nie, ale uwielbiam takie prologowe O S-y. Bardzo, bardzo, bardzo fajny O S. Miejsca, gdzie można było się troszeczkę pobawić pod publikę, ale też miejsca takie, gdzie można było się czegoś też nauczyć, bo te partie z szybkiego zejścia, bardzo śliski jeden zakręt, gdzie właśnie uderzyliśmy w krawężnik, dużo syfu, naprawdę zmienne tempo na tym odcinku, momenty bardzo szybkie i bardzo takie techniczne, także bardzo fajny odcinek.